Dzień dobry, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie w czwartek. Wybiła godzina dziesiąta piętnaście, więc jak zwykle o tej porze rozpoczynamy kolejny KRYPTO Czwartek, czyli nasz cotygodniowy format, w ramach którego spotykamy się po to, aby opowiedzieć sobie o tym, co dzieje się aktualnie na rynku kryptowalut. A trzeba powiedzieć, że może nie działo się zbyt wiele na przestrzeni ostatnich dni, ale można zakładać, że te najbliższe dni będą niezwykle emocjonujące. Wszystko to za sprawą kilku kluczowych publikacji makroekonomicznych, które mogą zainicjować większe wzrostowe odbicie i tak naprawdę sprawić, że Bitcoin wyrwie się z tego obserwowanego od połowy marca bieżącego roku marazmu i powróci na ścieżkę wzrostów, rozpoczynając kolejny impuls trwający już od dłuższego czasu hossy, no bo przecież Bitcoin, jakby nie patrzeć, w dalszym ciągu pozostaje w trendzie wzrostowym, mimo tego, że od połowy marca obserwujemy tak naprawdę tendencję delikatnie spadkową, ale w dalszym ciągu notowania tej pierwszej kryptowaluty utrzymują się wewnątrz kanału spadkowego, kanału, który przynajmniej z technicznego punktu widzenia, patrząc nieco szerzej, może stanowić jedynie pewną część większego układu, formacji flagi, formacji, która ze statystycznego punktu widzenia jest układem korekcyjnym, czyli w tym przypadku wzrostowym, a to z kolei zwiększa szansę na właśnie wybicie górą. Natomiast pytanie, kiedy do tego wybicia dojdzie? No bo niestety nie istnieją żadne reguły czy też zasady, które określałyby, jak długo notowania dowolnego instrumentu finansowego mogą utrzymywać się wewnątrz takiego kanału, jak ten, który na Bitcoinie obserwujemy już od połowy marca. Dlaczego najbliższe dni będą istotne? No z kilku powodów. Pierwszy powód jest taki, że już dzisiaj, dzisiaj o godzinie czternastej piętnaście poznamy najnowsze dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. Nie będzie to ten najważniejszy raport autorstwa B L S u, będzie to raport Instytutu A D P, natomiast jest to publikacja, która bardzo często postrzegana jest jako swego rodzaju prognostyk przed tym, co w piątek publikuje B L S. Jeśli chodzi o oczekiwania ekonomistów, ci zakładają, że zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym zdaniem Instytutu A D P wyniosła w minionym miesiącu sto czterdzieści cztery tysiące. Byłby to odczyt nieco lepszy od stu dwudziestu dwóch tysięcy raportowanych przed miesiącem. Natomiast czy sto czterdzieści cztery tysiące to dużo? Nie. Od razu odpowiadam, że nie. To nie jest wcale fenomenalny wynik. W dalszym ciągu byłby to wynik relatywnie słaby. Natomiast tak jak już mówiłem, zdecydowanie ważniejsze dane poznamy jutro o godzinie czternastej trzydzieści, czyli w piątek. No i będzie to raport również z rynku pracy, ale już autorstwa B L S u, czyli amerykańskiego Biura Statystyki Pracy. W tym przypadku warto zwracać uwagę na dwie zmienne. Pierwsza, czyli zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym. Druga to oczywiście dane dotyczące stopy bezrobocia. Bezrobocia, które na przestrzeni ostatnich miesięcy dość wyraźnie wzrastało. Zresztą możemy sobie to bardzo ładnie spojrzeć i przeanalizować na podstawie chociażby raportu, który opublikowany został przed miesiącem. Tutaj ten lewy wykres pokazuje nam, jak z miesiąca na miesiąc w ostatnim czasie wzrastało bezrobocie, no i pokazuje, jak malała na przestrzeni ostatnich miesięcy zmiana zatrudnienia. Ta, przypomnijmy, uplasowała się w lipcu na poziomie stu czternastu tysięcy i był to najniższy wynik od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ekonomiści oczekują teraz odbicia i poprawy sytuacji, w związku z czym zakładają, że zmiana zatrudnienia w sierpniu wyniosła, wyniosła już sto sześćdziesiąt cztery tysiące. Trzeba tylko zwrócić uwagę na kilka ciekawych elementów. Po pierwsze, nawet gdyby okazało się, że ten finalny odczyt, który poznamy jutro, pokryje się z tymi oczekiwaniami, to sto sześćdziesiąt cztery tysiące to wcale nie jest jakoś strasznie dużo. To dalej jest relatywnie niski odczyt. Oczywiście wyraźnie lepszy niż sto czternaście tysięcy, no ale gorszy niż dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta tysięcy, więc to nie jest dalej sytuacja optymalna. Do tego wszystkiego warto brać pod uwagę, że oceny ekonomistów, prognozy ekonomistów to jedno, a finalne wyniki zmiany zatrudnienia to coś zupełnie innego. I przywiązywanie się do tego, czego oczekują ekonomiści, nie ma w tym przypadku najmniejszego sensu. To, na co warto zwracać uwagę, to różnica. Różnica pomiędzy finalnym odczytem, który poznamy jutro, a tym, czego oczekują ekonomiści, bo te różnice bardzo często są bardzo, bardzo duże i w zależności od tego, w którą stronę te różnice są, czyli czy finalny odczyt jest lepszy, czy gorszy, takie reakcje rynku później obserwujemy. I tutaj prosty przykład. Możemy sobie zerknąć na notowania Bitcoina z trzeciego maja bieżącego roku. Wiem, kilka miesięcy wstecz, ale wtedy Bitcoin drożał o trzy tysiące osiemset dolarów w ciągu jednej sesji właśnie w reakcji na dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. Dane, które okazały się gorsze niż oczekiwali ekonomiści, w efekcie czego zwiększyło to szanse na szybsze obniżanie stóp procentowych przez Rezerwę Federalną. Kolejny raport z rynku pracy, już w tym przypadku lepszy, pojawił się natomiast siódmego czerwca. Też był to piątek i wtedy Bitcoin spadł o tysiąc czterysta pięćdziesiąt dolarów, bo te dane z rynku pracy z kolei okazały się, okazały się lepsze. Jeśli chodzi natomiast o oczekiwania, czy sto sześćdziesiąt cztery tysiące to jest dużo, czy to oznacza, że rzeczywiście sytuacja na rynku pracy w Stanach musi się poprawić? No, wystarczy, że przeanalizujemy sobie tak naprawdę oczekiwania sprzed miesiąca. Wtedy eksperci oczekiwali odczytu na poziomie stu siedemdziesięciu sześciu tysięcy, czyli oczekiwali odczytu wyższego niż oczekują aktualnie, a mimo wszystko ten finalny wyniósł sto czternaście tysięcy. Miesiąc wcześniej oczekiwali stu dziewięćdziesięciu jeden, a finalny wynik to dwieście sześć. Jeszcze wcześniej oczekiwali stu osiemdziesięciu dwóch tysięcy, a wyszło dwieście siedemdziesiąt dwa. To idealnie pokazuje, że nie ma sensu przywiązywać się do tego odczytu. Jedyne, na co warto zwrócić uwagę, to to, jak duża będzie różnica tego finalnego odczytu, który poznamy jutro, w stosunku do tego oczekiwanego odczytu, bo to jest w stanie tak naprawdę przyczynić się do bardzo dużej zmienności. I teraz, jeżeli dane z rynku pracy okażą się gorsze, no to to może w naturalny sposób wspierać wzrostowe odbicie na notowaniach bitcoina. Ale nim do tego bitcoina jeszcze sobie powrócimy, to skupmy się jeszcze na danych dotyczących stopy bezrobocia, bo o niej tak naprawdę wspomniałem, ale jeszcze nie powiedziałem, na co warto zwrócić uwagę. Mamy poprzedni odczyt na poziomie cztery przecinek trzy procent, no bo tak jak już pokazałem, zresztą to bezrobocie na przestrzeni ostatnich miesięcy w Stanach Zjednoczonych rosło. Z miesiąca na miesiąc sobie rosło. Teraz ekonomiści zakładają, że ono nagle spadnie z cztery przecinek trzy do cztery przecinek dwa. Jest to możliwe? Oczywiście, że jest to jak najbardziej możliwe. Natomiast czy ekonomiści potwierdzili na przestrzeni ostatnich miesięcy, że warto wierzyć w ich prognozy? Nie potwierdzili. Wystarczy spojrzeć sobie znowu na dane z ostatnich miesięcy, kiedy e, oczekiwali w kwietniu odczytu e, na poziomie trzy przecinek dziewięć procent, było trzy przecinek osiem procent. Później oczekiwali trzy przecinek osiem procent, było trzy przecinek dziewięć procent. Oczekiwali trzy przecinek dziewięć procent, było cztery przecinek zero procent. Oczekiwali cztery przecinek zero procent, było cztery przecinek jeden procent. Oczekiwali cztery przecinek jeden procent, było cztery przecinek trzy procent. Teraz oczekują cztery przecinek dwa procent. No i jaki będzie finalny odczyt, zobaczymy oczywiście już jutro o godzinie czternastej trzydzieści. Natomiast jeśli dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych okażą się gorsze niż oczekują tego ekonomiści, one nie muszą być gorsze niż te sprzed miesiąca. To nie musi być zmiana zatrudnienia na poziomie stu czternastu tysięcy, ale jeżeli będą gorsze niż sto sześćdziesiąt tysięcy, to zwiększy się szansa na bardziej agresywne luzowanie polityki monetarnej. Przyjmuje się, że Rezerwa Federalna rozpocznie obniżać stopy procentowe już w tym miesiącu, już we wrześniu. Pierwsza taka decyzja ma zostać ogłoszona osiemnastego września. No i tak naprawdę w zależności od dwóch zmiennych, danych z rynku pracy, które poznamy dziś i jutro, oraz danych na temat inflacji konsumenckiej, które poznamy w przyszłym tygodniu, zależeć będzie to, czy ta pierwsza obniżka stóp procentowych wyniesie dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt punktów bazowych. Jeżeli dane z rynku pracy okażą się gorsze, to wzrośnie prawdopodobieństwo, że pierwsza obniżka wyniesie pięćdziesiąt punktów bazowych, a to w naturalny sposób mogłoby deprecjonować dolara amerykańskiego, faworyzując równocześnie aktywa ryzykowne i zwiększając wśród inwestorów apetyt na ryzyko, czyli zyskiwać mogłyby akcje, zyskiwać mogłyby także e, kryptowaluty. Oczywiście trzeba tutaj brać pod uwagę, że jeszcze do tego wszystkiego dochodzi aspekt danych na temat inflacji konsumenckiej, choć ostatnich kilka miesięcy pokazało, że dane z rynku pracy są ważniejsze. Oczywiście to nie jest tak, że dane o inflacji możemy lekceważyć. Chodzi tylko o to, że dane na temat inflacji konsumenckiej pokazały dość wyraźny spadek i ten ostatni odczyt już chociażby pokazał, że inflacja spadła do poziomu dwa przecinek dziewięć procent, jeżeli chodzi o pełny wskaźnik C P I, i do poziomu trzy przecinek dwa procent, jeśli chodzi o inflację bazową, czyli tą, która przez wzgląd na dużą zmienność pomija cenę energii i ceny żywności. Natomiast to, co jest istotne, to to, że obserwujemy tutaj tendencje spadkowe już od dłuższego czasu i w ocenie wielu ekspertów nie ma już za bardzo ryzyk, jakoby inflacja w Stanach Zjednoczonych miała powrócić na ścieżkę wzrostu, miała odbijać. Więc co do zasady inflacja nie stanowi teraz zagrożenia i Rezerwa Federalna nie za bardzo musi przejmować się tym, że inflacja może wrócić na ścieżkę wzrostów. No chyba że ten odczyt, który opublikowany zostanie już w przyszłym tygodniu, bo kolejne dane na temat inflacji konsumenckiej poznamy w przyszłym tygodniu, w przyszłą środę o czternastej trzydzieści. Tutaj jeszcze szacunków nie znamy, natomiast wielu ekspertów wskazuje, że tutaj zagrożenia nie ma wzrostem inflacji, w związku z czym dane z rynku pracy są nieco ważniejsze, nieco istotniejsze. No i teraz jak zerkniemy sobie na notowanie bitcoina, to możemy zauważyć, że kurs pierwszej kryptowaluty już od kilku dni utrzymuje się w rejonie technicznego wsparcia zlokalizowanego w wysokości pięćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów. Oczywistym jest, że spadek poniżej tego pułapu mógłby zainicjować dalszą wyprzedaż w stronę czy to pięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów, gdzie przebiega horyzontalne wsparcie, czy pięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, gdzie z kolei przebiega linia tendencji wyznaczająca dolne ograniczenie obserwowanego od połowy marca kanału spadkowego. Więc to są dwa kolejne pułapy wsparcia, do których ewentualnie Bitcoin mógłby podążać, gdyby doszło do jego zanurkowania poniżej aktualnie testowanego wsparcia. To czy to wsparcie zostanie pokonane, czy być może Bitcoin się od niego odbije, biorąc pod uwagę, że utrzymujemy się tu od kilku dni, będzie prawdopodobnie zależne od danych, danych właśnie z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, więc można oczekiwać, że dziś, ewentualnie jutro Bitcoin się określi. Jeżeli dane z rynku pracy wypadną gorzej, no to może to doprowadzić do wzrostowego odbicia, co z kolei mogłoby skutkować wzrostem Bitcoina w kierunku sześćdziesięciu jeden tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu dolarów, sześćdziesięciu czterech tysięcy pięciuset dolarów albo dalej w okolice sześćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów, gdzie przebiega linia tendencji spadkowej wyznaczająca górne ograniczenie tego całego kanału spadkowego. Oczywiście kluczowe dla perspektyw dalszych Bitcoina byłoby wybicie z tego kanału górą. Nie zakładałbym natomiast, że Bitcoin wybije z tego zakresu dziś, czy wybije z tego zakresu jutro. Dane z rynku pracy mogą przyczynić się do odbicia od aktualnie testowanego wsparcia, ale prawdopodobnie to będzie zbyt słaby impuls, aby doprowadzić od razu do wybicia z aktualnie obserwowanego kanału górą. Być może katalizatorem dla takiego wybicia okazać się pierwsza obniżka stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, o ile ta wyniosłaby pięćdziesiąt punktów bazowych, a nie dwadzieścia pięć. Wtedy te perspektywy naprawdę zaczynałyby wyglądać bardzo, bardzo pozytywnie. Natomiast na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Warto oczywiście zwrócić uwagę na podejście inwestorów do rynku akcji, bo oczywiście te ostatnie tygodnie, może nawet miesiące pokazały, że Bitcoin nie zawsze musi dodatnio korelować z rynkiem akcji, ale jakby nie patrzeć, bardzo często ta korelacja między tymi dwoma klasami aktywów była wyraźnie dodatnia. I tutaj Bitcoin oczywiście jest poniżej, wyraźnie poniżej marcowych wierzchołków, natomiast na rynku akcji dostrzec można całkiem sporo optymizmu i taki niemiecki DAX wybijał jeszcze kilka dni temu nowe A T H. Jeśli chodzi o indeks S and P pięćset, ten też był na granicy szczytów z lipca, a jeśli chodzi o Dow Jones, ten też podobnie jak DAX wybijał nowe A T H, więc ten optymizm, jakby nie patrzeć, na aktywach ryzykownych jest.
Natomiast pytanie, czy udzieli się także inwestorom na rynku kryptowalut. Wiele wskazuje na to, że być może tym okresem poniekąd trochę przełomowym będą najbliższe dwa trzy tygodnie, czyli po pierwsze dzisiejsze i jutrzejsze dane z rynku pracy mogą się do tego przyczynić, po drugie dane na temat inflacji, które poznamy w przyszłym tygodniu oraz oczywiście najważniejszy element całej tej układanki, czyli pierwsza obniżka stóp procentowych, która ogłoszona zostanie najpewniej osiemnastego września. I to są takie trzy kluczowe wydarzenia we wrześniu, na które warto będzie zwracać uwagę, bo one nie tylko mogą przyczynić się do chwilowego odbicia, ale one mogą przyczynić się do zmiany ogólnej tendencji i powrotu bitcoina, co za tym idzie również szerokiego rynku kryptowalut na ścieżkę wzrostów, które być może obserwować będziemy na przestrzeni kolejnych tygodni, miesięcy albo nawet kwartału, włącznie z tym, że ta hossa mogłaby potrwać do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mam tutaj na myśli oczywiście listopad, grudzień dwadzieścia pięć. Z mojej strony to było na tyle, jeśli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Państwa na dzisiaj. Także ja bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam na kolejny KRYPTO Czwartek już za tydzień, punktualnie o godzinie dziesiątej piętnaście.